Pierwszą bramkę strzelił bodajże Serek na połow ze Skalnikiem Sulejów. Warunki nie były zbyt dobre, ale udało się trzy zero wygrać. Padało kilka tych bramek ładnych, bo nawet w czwartej lidze pamiętam Łukasz Wroński nawet z Radomskiem strzelił bardzo ładną bramkę, czy Mateusz Szymorek tutaj w meczu z Łomżą też bardzo ładnie uderzył. Wydaje mi się, że to mogę być ja. Gdzieś tam o, chyba o jedną bramkę mogłem wyprzedzić Łukasza. trzydzieści cztery łącznie? trzydzieści trzy? A, no dobrze, dobrze, to się cofamy. To nie pamiętam, ile dokładnie było. A, to dwadzieścia jeden. Myślę, że mecz wyjazdowy z R K S-em Radomsko. Kluczowy mecz, można powiedzieć, w drodze do trzeciej ligi. Fajna atmosfera, wielu kibiców z Bełchatowa pojechało na ten mecz. Wygraliśmy dwa zero i można powiedzieć, że przypieczętowaliśmy awans do trzeciej ligi. Tutaj bym strzelił w bramkarza Leona. To może być e, Mariusz Holik. To nie mam pojęcia, Pomidor. Myślę, że tutaj wielu mógłbym też wskazać, ale tak najbardziej e, dwóch zawodników bym też wyróżnił. Szymon Sarnik i Jarek Trzeboński. Dosyć dobrze sobie poradzili w tym roku, nie tylko w tym poprzednim również i myślę, że ta dwójka. Wydaje mi się, że chyba to było sześć zero z tą Legionowią, że w czwartej lidze był siedem dwa chyba z Buczkiem było wysokie też, ale to nie. Drużyna, która spadła, to chyba Stal Niewiadów, tak mi się wydaje, czy nie? <laughs> Nie mam pojęcia. Myślę, że najbardziej byłem zadowolony, tak jak już tu wspomniałem, z tego meczu w Radomsku, bo tak jak się powtórzę kolejny raz, że to był taki kluczowy mecz dla nas, a najbardziej zły, w którym meczu byłem, no to chyba po meczu z Widzewem wyjazdowym. No w trzeciej lidze chyba tylko Bartek strzelił, Bartosiak, więc szedłem w niego. W trzeciej lidze z Pilicą Białobrzegi, a w czwartej lidze już moja pamięć nie sięga tak daleko. No na pewno wolałbym już w Drzewcach nie zagrać. <laughs> A najładniejszy... Hmm, też ciężko powiedzieć, który był najładniejszy. Nie było jakiegoś takiego chyba wyjątkowego stadionu.
No to Mateusz Szymorek na pewno, Łukasz Wroński, Bartek Bartosiak, Mikołaj Grzelak. Myślę, że dużo osób, każdy może wyrazić gdzieś tam swoje zdanie, ale wiadomo, jak to w większości też klubów bywa, ci zawodnicy bardziej doświadczeni, oni też y, mają dużo do powiedzenia. Ani razu. Twierdza Bełchatów. Myślę, że z rezerwami Widzewa. Kto tu pauzował? Myślę, że Artur Golański może mieć. I drugą osobę, w którym bym strzelił, może jego kompan też z środka pola, Klaudiusz Krasa. Jarek Trzyboński? Oj, to już za ciężkie pytanie. Oj, coraz cięższe te pytania. <laughs> Okolice trzydziestki bym strzelał, no trzydziestu dwóch. Myślę, że każdego, ale też chyba Mateusz miał urodziny, gdzie wygraliśmy, a już nie pamiętam, z kim to było, a z Olimpią Zambrów to teraz było? A, tak, no, no to myślę, że tutaj była też wygrana, więc była fajna zabawa. Leon na pewno dostał i drugą, no to tutaj Mikołaj Bociek. Myślę, że te bramki z Radomskiem były kluczowe, takie najważniejsze. I dodałbym jeszcze bramkę ze Zduńską Wolą tutaj. To też była bardzo kluczowa, bo mogliśmy nie mieć żadnego punktu, a dała nam jeden punkt, więc w, roz-, w końcowym rozrachunku naprawdę się przydał. Myślę, że tutaj, e, kilku jest zawodników, ale na pewno królem też głośnika jest Klaudiusz Krasa. I myślę, że kawałek, który gdzieś tam nam towarzyszy od dłuższego czasu, to jest, e, Defis, miły pan, jeszcze raz. Ile czystych kont mógł zachować Leon? Bo tylko on bronił. Strzeliłbym w trzynaście. No, dwa, gdzie osiemnaście? Trafiłem? <laughs> Myślę, że cała, cały klub, y, wszyscy kibice, którzy przychodzili na każdy mecz i całe tutaj to otoczenie. I od, zaczynając od zawodników, trenera, y, fizjoterapeutów, y, prezesów, trenerów, no cały, cały klub, można powiedzieć, się przyczynił, przyczynił do tego. Jak najwięcej, e, grania przede wszystkim i pomagania drużynie bramkami, asystami, jak najwięcej zwycięstw i na koniec roku okaże się, które to miejsce nam zostanie przypisane, że tak powiem.